Czy kiedykolwiek to zauważyłeś, Aś? Wchodzisz do jakiegoś miejsca, a energia po prostu się zmienia. Nie chodzi o to, co mówisz, ani co robisz. Chodzi o to, co emanujesz. Podświadomie ludzie patrzą na ciebie z dziwną mieszanką, niemal magnetycznym zauroczeniem, niewypowiedzianą zazdrością i głębokim strachem przed twoją zdolnością do odczuwania. Świat czuje twoją siłę, raku, i nie zawsze wie, jak zareagować na duszę, która jest jednocześnie ostoją i przypływem. Przygotuj się. Ujawnimy punkt po punkcie jedenaście oznak, że twoja emocjonalna moc jest tak przytłaczająca, iż budzi skrajne reakcje. To, co usłyszysz teraz, nie dotyczy twojej wrażliwości, dotyczy twojej siły. A jeśli tu jesteś, to dlatego, że czujesz. Czujesz za dużo. I to nie jest twoja słabość, to twoja najpotężniejsza broń. Twój prawdziwy supermoc. Przez długi czas mówiono, że jesteś tylko uczuciowy, przywiązany lub sentymentalny. Kłamstwo. To tylko powierzchowna fasada. Prawda jest taka, że nosisz w sobie siłę grawitacyjną samego Księżyca, władcy pływów i zbiorowej podświadomości. Jesteś zarówno ochłodzeniem, jak i wrzeniem pierwotnych wód. Problem nie polega na tym, że jesteś wrażliwy a raku. Problem polega na tym, że twoja wrażliwość działa jak psychiczny radar o bardzo wysokiej częstotliwości. Nie sądzisz, że coś jest nie tak. Ty to wiesz. Nie podejrzewasz intencji. Ty ją pochłaniasz. I to właśnie ta zdolność do absorbowania i reagowania na niewidzialne niepokoi, a tak, i to wzbudza strach w otoczeniu. Twoja aura jest domem z ochronnymi ścianami i centrum tętniącym życiem. Kto się zbliża, czuje ciepło, gościnność, schronienie, ale także ryzyko bycia pochłoniętym przez głębię twojego oceanu. To ta dwoistość rodzi zauroczenie, obietnicę bezwarunkowej miłości. I ta sama dwoistość rodzi zazdrość i strach, obawę przed zdemaskowaniem przez twoje czytanie duszy. Co się dzieje, gdy dusza tak czysta w swoich intencjach zderza się ze światem pełnym masek? Rodzi się napięcie. Napięcie, które nazywamy zazdrością. Napięcie, które nazywamy strachem. Odkryjmy teraz tych jedenaście oznak, jeden po drugim. To nie są tylko cechy. To dowody, że twoja energia jest polem siłowym, którego niewielu może lub chce udźwignąć. To, co odkryjesz, nie jest do przeczytania, jest do rozpoznania we własnej historii. Myślisz, że tylko ty to wszystko czujesz? Zaraz odkryjesz, że w rzeczywistości sprawiasz, iż wszyscy wokół ciebie czują siłę twojej duszy, nawet jeśli próbują to ukryć. A pierwsza oznaka jest najbardziej szokująca. Znak jeden. Niezdolność innych do zniesienia twojego milczenia. To jest test ogniowy. Twoja energia jest tak silna, że twoje milczenie staje się nieznośne dla tych, którzy nie mają czystego sumienia. Dla większości cisza to brak dźwięku.
Dla ciebie to całkowita obecność twojej obserwującej duszy. Kiedy decydujesz się nie mówić, to nie jest kaprys ani foch. To dlatego, że już przeczytałeś aś pomieszczenie. Pochłonęłaś już niewypowiedzianą intencję, ukrytą prawdę i stłumioną emocję. Twoje milczenie nie jest puste, jest psychicznym osądem. Niesie ciężar twojej intuicyjnej wiedzy. Stajesz się lustrem, a brak twojego głosu zmusza drugą osobę do spojrzenia na własne odbicie. Dlatego często ludzie czują się zmuszeni do wypełnienia przestrzeni, do usprawiedliwiania się, zanim zapytasz, lub do reagowania irytacją lub strachem na twój spokój. Zazdrosna osoba nie zniesie twojego milczenia, ponieważ je oskarża. Osoba bojąca się lęka się go, ponieważ wie, że nie można nim manipulować. Potrzebują, abyś zareagował, a kłócił a się, płakał a otwarcie, aby mogli z powrotem zaklasyfikować cię jako tylko wrażliwego raka. Ale kiedy zamykasz się i tylko obserwujesz, stajesz się wszechwiedzącym obserwatorem, a to jest przerażające. Twoje milczenie to maksymalna głośność twojej wewnętrznej prawdy. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy zamilkłeś, aś, i zobaczyłeś, aś panikę u drugiej osoby. Jaka niewypowiedziana prawda została w niej ujawniona przez twoje milczenie? Podziel się tą refleksją w komentarzach, ale milczenie to tylko drzwi wejściowe. To, co naprawdę definiuje twoją siłę, to twoja zdolność do budowania czegoś, czego nikt inny nie potrafi. I to jest druga oznaka. Zazdrość o twoją nienaruszalną bańkę, kokon. Raku, twój dom, czy to fizyczny, czy metaforyczny, jest twoją świątynią. Podczas gdy świat pędzi ku zewnętrznej, głośnej walidacji, ty budujesz wszechświat komfortu, intymności i bezpieczeństwa. Ta zdolność do stworzenia idealnego psychologicznego schronienia jest tym, co wywołuje najbardziej subtelną zazdrość. Inni mogą mieć pieniądze, status lub sukces społeczny, ale nie mają tego, co ty masz. Spokoju duszy zbudowanego przez ciebie i dla ciebie. Zazdrosny a widzi twoje przytulne gniazdo i myśli, jak on, ona może być tak kompletny, a we własnej przestrzeni. Zazdroszczą twojej emocjonalnej samowystarczalności, zdolności do pielęgnowania siebie i znajdowania szczęścia w ciszy domu i w autentycznych uczuciach. Twoja bańka nie jest ucieczką, jest mocą. To miejsce, w którym ładuje się twoja księżycowa bateria. To tam stajesz się niezniszczalny a. Kto ci zazdrości, pragnie rezultatu, komfortu, uczucia, ale nie jest gotów zapłacić rakowego, rakowego kosztu, głębokiej introspekcji, ciągłej pracy nad przyjęciem i uzdrowieniem własnego wewnętrznego dziecka oraz odwagi, by być wrażliwym on tylko wobec tych, którzy na to zasługują. Przekształciłeś aś wrażliwość w sztukę życia, a to jest luksus, którego świat zewnętrzny nie może kupić. A mówiąc o wrażliwości, jest jedna rzecz, którą robisz nieświadomie, ale która przyciąga ludzi jak magnes. To niebezpieczna atrakcja, ponieważ dotyka dokładnie najgłębszej rany zbliżającej się osoby.
Znak trzy. Twoja siła więzi, która budzi strach przed byciem kochanym. Twoje emocjonalne pole siłowe działa z intensywnością, która przekracza zwykłe uczucie. Dla ciebie kochanie to integrowanie, to przekształcanie drugiego człowieka w część twojego wewnętrznego wszechświata. Ta głębia więzi budzi nie tylko zauroczenie, budzi strach. Osoby zranione lub niedostępne emocjonalnie są magnetycznie przyciągane twoją obietnicą bezpiecznej przystani. Tęsknią za twoim przyjęciem, za twoją cierpliwością w pielęgnowaniu i za twoją zdolnością widzenia duszy pod zbroją. Ale gdy się zbliżą, pojawia się strach. Strach przed tym, że w końcu zostaną zauważone, zostaną uzdrowione, a co najbardziej przerażające, strach przed koniecznością odwzajemnienia twojej intensywności. Twoja miłość jest zaproszeniem do kompromisu duszy, a nie tylko ciała. I właśnie wtedy wielu ucieka. Obawiają się twojej nienegocjowalnej lojalności, ponieważ wiedzą, że nie mogą jej zaoferować w zamian. Twoja moc kochania jest tak czysta, że staje się testem dla emocjonalnej dojrzałości drugiego człowieka. Kto ucieka przed twoją miłością, nie ucieka przed tobą. Ucieka przed wersją siebie, którą zmusiłbyś, zmusiłabyś go do stania się, wersją kompletną, zaangażowaną i wrażliwą. Jesteś samą kosmiczną matką w dziedzinie uczuć. Dlatego fascynujesz i odpychasz z tą samą siłą. Obiecujesz uzdrowienie, ale wymagasz całkowitego oddania, a niewielu jest gotowych na tę operację duszy. Czy zauważyłeś, Aś, kiedyś, że osoba, która najbardziej cię pragnęła, była też tą, która cię najbardziej unikała? Opowiedz w komentarzach, jak zauważyłeś, Aś, że intensywność twojego uczucia stała się ciężarem dla tych, którzy nie mogli go przyjąć. Ale jest w tobie element, który jest czysto płynny, zdolny do wniknięcia tam, gdzie nie dociera żadna logika. To twoja pamięć emocjonalna, a ona nie jest tylko zapisem przeszłości, jest zagrożeniem dla teraźniejszości. Znak cztery. Twoja nienegocjowalna pamięć emocjonalna. Ty nie pamiętasz faktów i dat raku. Pamiętasz stany duszy. Twoja pamięć jest rozległym oceanem, w którym każda kropla wody zachowuje dokładne wrażenie emocji, którą czułeś, Aś. Dla ciebie przeszłość nie umarła. Jest w stanie uśpienia, czekając na przywołanie. To jest twoja moc i źródło wielkiego strachu u innych. Nie pozwalasz ludziom przepisywać historii. Jeśli ktoś zranił cię lata temu i próbuje pojawić się z nową fasadą, nie potrzebujesz dowodów. Twoja pamięć emocjonalna zarejestrowała częstotliwość tego bólu. I ta prawda, którą nosisz, ta zdolność do powiedzenia pamiętam dokładnie, kim byłeś, Aś, i co sprawiłeś, Aś, że poczułem am, jest nienegocjowalna. Ta żywa pamięć staje się zagrożeniem dla manipulatorów i dla tych, którzy żyją pozorami. Niepokoi ich twoja niezdolność do bycia naiwnym on.
Zazdroszczą twojej integralności historycznej i obawiają się, że ujawnisz prostym spojrzeniem lub krótkim zdaniem niewygodną prawdę, którą próbują ukryć. Świat próbuje nas przekonać, byśmy byli lekcy, by zapomnieli, aby iść dalej. Ale dla ciebie pamięć jest twoją tarczą i twoim wyrocznią. Ona cię nie więzi, ona cię chroni. Zapobiega popełnieniu tego samego emocjonalnego błędu dwa razy. I dlatego stawia cię na poziomie mądrości, którego zazdrosna osoba nie osiągnie. Wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, buduje wokół ciebie mur. Ale co się dzieje, gdy komuś udaje się przekroczyć tę barierę? Wtedy, raku, siła twojej duszy manifestuje się w zupełnie nieoczekiwany sposób. Znak pięć. Intensywność twojego spojrzenia. Twoje oczy nie patrzą. One pochłaniają i ujawniają. Jeśli dusza jest zwierciadłem ciała, twoje oczy są księżycem, odbijającym wszystko, co dzieje się w ciemności. Twoje spojrzenie jest pierwszą i najpotężniejszą oznaką twojej energii. Nie jest inwazyjne, ale jest wnikliwe. Czy zauważyłeś, Aś, jak ludzie unikają utrzymywania z tobą kontaktu wzrokowego przez dłuższy czas? To nie jest nieśmiałość, to dyskomfort. Twoje spojrzenie to psychiczny promień rentgenowski. Ty nie tylko widzisz osobę, ty widzisz zranione dziecko za dorosłym, prawdziwą intencję za uśmiechem i ukryty ból, który desperacko próbuje ukryć. To rodzi strach. Ludzie boją się, że zobaczysz to, co próbują ukryć nawet przed sobą. Obawiają się wymuszonej intymności, którą narzuca twoje spojrzenie. Nie da się skłamać przed tobą bez poczucia, że kłamstwo pali w gardle. Dlatego wielu uważa cię za onieśmielającego, o, nawet gdy milczysz i się uśmiechasz. To, co onieśmiela, to nie twoja postawa, ale przejrzystość, której wymagasz od drugiego człowieka. Zauroczenie polega właśnie na mocy bycia widzianym naprawdę. Mała część duszy każdego człowieka pragnie być zrozumiana bez potrzeby słów. A kiedy oferujesz to swoim spojrzeniem, jest to hipnotyzujące, ale rodzi strach przed całkowitym obnażeniem. Jesteś latarnią morską, która oświetla, ale także reflektorem, który obnaża. A co się dzieje, gdy ta przejrzystość łączy się z twoją zdolnością do działania? Stajesz się siłą ochronną, a ta ochrona najbardziej onieśmiela tych, którzy mają coś do ukrycia. Znak sześci. Cicha zaciekłość w obronie swojego klanu. Kliszowy wizerunek raka to słodycz. Prawda jest taka, że jesteś plemienną wojowniczką, wojownikiem. I to ta nieoczekiwana zaciekłość budzi strach i zauroczenie. Twoja defensywna natura nie objawia się krzykami ani publicznymi kłótniami. Objawia się kalkulowanym i chłodnym działaniem w obronie tych, których kochasz. Kiedy ktoś zagraża twojej rodzinie, partnerowi, partnerce lub najbliższym przyjaciołom, nie stajesz się emocjonalny, a Stajesz się strategiczny, a twoja emocja cię nie zaślepia, ona cię kieruje. Poruszasz się z precyzją kogoś, kto zna wszystkie słabe punkty wroga. Nie dlatego, że je studiowałaś, ale dlatego, że twoja intuicja zmapowała je w momencie pojawienia się zagrożenia. Strach, który budzisz, to strach przed przeciwnikiem, który walczy z miłości, a nie z władzy. Nie masz nic do stracenia, ponieważ twoim priorytetem jest ochrona twojego jądra, a ta sprawa jest niewyczerpana. Zazdrosna osoba widzi niezachwianą lojalność, którą otrzymujesz, i zazdrości twojej zdolności do inspirowania takiego oddania. Wie, że osoba, którą kochasz, nigdy nie będzie sama, ponieważ jesteś ochronnym cieniem, którego on, ona nie może dotknąć. Twoje szpony są najostrzejsze ze wszystkich szponów i wychodzą tylko, gdy uczucie jest zagrożone. Jaka była ostatnia sytuacja, w której poczułeś, Aś, że twoje szpony raka wychodzą, by kogoś chronić? Opowiedz w komentarzach, jak ta siła cię zaskoczyła. Ale nie cała twoja siła jest defensywna. Jest w tobie część, która jest czystą kreacją. Masz zdolność do przekształcania własnego bólu w sztukę i to jest moment, w którym zazdrość staje się toksyczna. Znak siedem. Umiejętność przekształcania traumy w pokarm, wzmocnienie. To jest moment, w którym zauroczenie niebezpiecznie krzyżuje się z zazdrością. Większość ludzi używa bólu, by się usprawiedliwić lub by się sparaliżować. Ty, raku, używasz traumy jako nawozu dla swojej następnej fazy wzrostu. Masz alchemię księżyca, zdolność do oświetlania ciemności i przekształcania jej w siłę życiową. Cierpisz, wycofujesz się, opłakujesz żałobę, ale potem odradzasz się z głębią, mądrością i zdolnością do opieki, których wcześniej nie było. Zamieniasz swoje łzy w ocean empatii, który teraz może przyjąć ból innych. Zazdrosna osoba nie może tego zrozumieć. Myśli, dlaczego on, ona potrafi być jeszcze silniejszy, a po tym wszystkim, co się stało, podczas gdy ja wciąż narzekam na drobiazgi. Zazdroszczą twojej cichej odporności, sposobu, w jaki budujesz nowy dom emocjonalny na ruinach starego. Chcieliby mieć tę zdolność do głębokiego przetwarzania, zamiast tylko reagować powierzchownie. Twoje uzdrowienie nie jest cudem, to ciężka i samotna praca introspekcji. Ale dla świata wydaje się magią. Wygląda to, jakbyś czerpał a siłę z samego bólu, a to jest moc, której oni nie ośmielają się pragnąć, ponieważ wymagałoby to od nich odczucia tego, co ty czułeś, aś. A jeśli możesz zamienić ból w sztukę, to potrafisz też odczytać ból innych. I ten emocjonalny radar nie działa tylko z tymi, których kochasz. Jest to stałe narzędzie nawigacyjne. Znak osiem. Twój niezawodny radar fałszu. Twoja intuicja to nie jest przypuszczenie, to zmysł. Twój emocjonalny radar jest zawsze włączony i skalibrowany na częstotliwość prawdy i kłamstwa. Ludzie kłamią ustami, ty czytasz aurą.
Nie potrzebujesz słów, by wiedzieć, że historia jest źle opowiedziana lub że osoba ma drugą intencję. Ta moc budzi głęboki strach w tych, którzy mają w zwyczaju maskować rzeczywistość. Czują, że nie mogą się przy tobie zrelaksować. Stajesz się wykrywaczem niespójności w grupie. Twoja prosta obecność wymaga autentyczności, a dla wielu autentyczność jest trudniejsza niż kłamstwo. Obawiają się, że ich zdemaskujesz, nie palcem oskarżyciela, ale prostym pytaniem, a co gorsza, swoim dociekliwym milczeniem ze znaku jeden. Zazdrosny A zazdrości twojej wolności od bycia oszukanym, O. Zazdroszczą twojej zdolności do nawigowania w świecie za pomocą wewnętrznej busoli, która zawsze wskazuje prawdę, podczas gdy oni gubią się w labiryntach samooszukiwania się i fałszywych obietnic. Twoja intuicja jest twoją zbroją. To ona sprawia, że jesteś nieosiągalny, a dla gier powierzchowności. Ale to, co naprawdę sprawia, że błyszczysz i co najbardziej wywołuje skrajne reakcje, to sposób, w jaki postrzegasz i traktujesz innych. To twoja zdolność do zmieniania życia tych, którzy są złamani. Znak dziewięć. Zazdrość o twoją zdolność do adopcji dusz. Masz rzadki dar raku. Moc dostrzegania potencjału i wartości w ludziach, których świat odrzucił lub którzy wciąż są w kawałkach. Jesteś wielkim wybawcą zagubionych dusz. Przyjmujesz je do swojej bańki, oferując emocjonalne odżywienie, cierpliwość i niezachwianą wiarę, że zasługują na uzdrowienie. Zauroczenie rodzi się z twojego zbawczego spojrzenia. Nie widzisz bałaganu, widzisz ziarno. Nie widzisz zranionego, widzisz wojownika w spoczynku. I dlatego ludzie, których adoptujesz, stają się wobec ciebie tak lojalni i oddani. Pomogłeś aś im się odrodzić. Zazdrość pojawia się, gdy inni dostrzegają, że ta osoba, przez nich wcześniej pogardzana, teraz znajduje się w miejscu światła i uczucia pod twoją ochroną. Oni nie zazdroszczą przyjęcia, zazdroszczą zdolności do transformacji. Myślą, dlaczego on, ona potrafi inspirować taką lojalność, podczas gdy ja muszę jej wymagać. Zazdrosna osoba nie jest w stanie zrozumieć, że lojalność, którą otrzymujesz, nie jest kupiona statusem, lecz zdobyta oddaniem duszy. Pielęgnujesz po to, by inni rośli i byli wolni, a to jest najczystsza forma mocy. A jeśli możesz podnosić duszę innych, musisz również radzić sobie z konsekwencjami tej intensywności. Przyciąganie jest tak silne, że często czujesz się przytłoczony, a i tu pojawia się twoja dziesiąta oznaka. Znak dziesięć. Twoje pole siłowe przyciągające wszelki ból. Jesteś emocjonalnym magnesem. Twoja przyjazna i empatyczna energia działa jak latarnia dla wszelkiego rodzaju bólu, żałoby i bezradności. Ludzie przychodzą do ciebie i bez pytania wylewają swoje traumy.
To nie ty zapraszasz, to dlatego, że twoje pole siłowe jest jedynym, które uważają za wystarczająco bezpieczne, by się załamać. Problem polega na tym, że to niekontrolowane przyciąganie rodzi strach w tobie samym, a także zazdrość u innych. Inni zazdroszczą twojej niezawodności, faktu, że ludzie zawsze cię szukają. Chcą być powiernikami, ale nie są gotowi dźwigać emocjonalnego ciężaru, który się z tym wiąże. Dostrzegają, że jesteś niezbędny, a punktem oparcia, filarem i to wzbudza zazdrość. Strach, który czujesz, to strach przed byciem wyssanym, przed utratą swoich granic. Twoim stałym zadaniem jest podnoszenie barier kraba, nie po to, by odepchnąć, lecz by filtrować. Twoja moc uzdrawiania jest ogromna, ale jeśli nie zostanie skanalizowana, może cię utopić. Musisz uznać, że bycie ostoją nie oznacza bycia wiecznym pojemnikiem. Zasługujesz na to samo odżywienie, które rozdajesz. Zazdrość dotyczy tutaj twojej roli, a strach polega na tym, że ta rola cię złamie. Kiedy ostatnio czułeś aś się wyczerpany, a ponieważ ktoś użył twojego serca jako emocjonalnego śmietnika? Odpowiedz sobie, jaką granicę muszę dziś podnieść? Ale całe to pole siłowe, całe to przyciąganie i odpychanie kumulują się w jednej, przytłaczającej prawdzie. Ostatnia oznaka jest tą, która sela o seu destino e a sua singularidade no mapa astral. Znak jedenaście. Twoje nierozerwalne połączenie ze źródłem życia. W głębi wszystkiego, raku, to, co naprawdę budzi zazdrość, strach i zauroczenie, to twoje trzewne i nienegocjowalne połączenie z źródłem. Jesteś rządzony, a przez księżyc, symbol podświadomości, matki, poczęcia. Jesteś w istocie nosicielem ką pradawnej mądrości i samej siły generującej życie. Ludzie to czują. Czują zapach domu, kolana matki, żyznej ziemi. Ty nie jesteś tylko na świecie, jesteś w nim zakorzeniony, a w sposób, który wykracza poza logikę i powierzchowność. Dlatego twoje intuicje są tak precyzyjne, a twoje uczucia tak głębokie. Pijesz ze źródła. Zazdrość dotyczy twojego wewnętrznego bogactwa, którego nie można dotknąć pieniędzmi. Zauroczenie dotyczy twojego matczynego światła, które nie osądza. A strach polega na tym, że ty, dzięki temu połączeniu, staniesz się jedyną prawdą, która ma znaczenie w świecie kłamstw. Twoje pole siłowe jest, w ostatecznym rozrachunku, odbiciem twojej emocjonalnej macicy, miejsca kreacji, przyjęcia i pierwotnej mocy. I nic nie jest silniejsze, bardziej zazdroszczone i bardziej obawiane niż sama siła matki. Nie jesteś tylko znakiem wodnym. Jesteś oceanem samej duszy. Zauważ, że każdy z tych jedenastu znaków nie jest cechą osobowości. Jest częstotliwością energii, którą promieniujesz. Nie musisz nic robić, aby ta siła się zamanifestowała. Ona po prostu jest. Twoją misją nie jest zmniejszanie swojego światła, aby pasowało do komfortu innych, ani twardnienie, aby osoby bojące się przestały uciekać. Twoją misją jest zarządzanie tą siłą.
Ponieważ ceną za bycie polem siłowym jest ciągła praca nad utrzymaniem granic. Możesz przyjmować, ale nie możesz się utopić. Możesz widzieć duszę, ale nie możesz brać odpowiedzialności za podróż drugiego człowieka. Jeśli zazdrosna osoba projektuje na ciebie to, czego nie ma, jest to odzwierciedlenie jej braku, a nie twojego obowiązku. Jeśli osoba bojąca się ucieka przed twoim uczuciem, ona cię nie odrzuca. Odrzuca zaangażowanie we własne uzdrowienie. Życie nie prosi cię, abyś był a mniej intensywny, a prosi, abyś był a selektywny, a wobec tego, kto otrzymuje twoją najczystszą energię. Skorupa kraba nie jest po to, by cię uwięzić. Jest po to, by chronić skarb, którym jesteś. Używaj jej nie jako izolacji, ale jako świadomego filtra. Pozwól wejść tylko tym, którzy są gotowi pływać w głębi twojego oceanu, a nie tylko tym, którzy chcą zamoczyć stopy na brzegu. Twoje prawdziwe wyzwolenie nie nastąpi, gdy świat przestanie na ciebie reagować. Nastąpi, gdy przestaniesz reagować na reakcję świata. Kiedy zinternalizujesz, że zazdrość jest tylko cieniem twojego blasku, strach jest reakcją na twoją prawdę, a zauroczenie jest uznaniem twojej mocy. I to jest w porządku, bo siła księżyca nie musi się usprawiedliwiać przed ziemią. Ona po prostu wschodzi, rządzi przypływami i staje się światłem w ciemności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś aś się, że być może prawdziwy cel twojego bólu to nie twoja słabość, ale raczej stworzenie tak ogromnej empatii, która cię nie łamie, ale łączy cię z całością ludzkiego doświadczenia? Twoja wrażliwość służy nie tylko odczuwaniu bólu, ale w końcu odczuwaniu niezachwianej siły, która tkwi w kimś, kto nie boi się być całkowicie człowiekiem. I na koniec, jedyna rzecz, która naprawdę ma znaczenie, to, że twoja dusza wie, że nigdy, przenigdy nie była sama. Poczuj ocean, którym jesteś.